Dawaj. Maciek się boi już schodzić, normalnie skakać, bo się znowu połamie. O kurde, krzaki się ruszają, co tam Maciek robi? Hardcore? Mamy na ulicy Kultury, tak. Wszystko pięknie, ładnie, tak, ulica Kultury. Idziemy dalej podróżować po Opolu, tak Maciuś? Idziemy podróżować po Opolu, tak. Idziemy poskakać, Maciek się nauczy.
No, ja się nauczę skakać, łamać sobie nogi. A tutaj piękne prześcieradło.
Tak, Maciek zrobiłeś.
Obsrane całe. Tam jeszcze Coca-Cola.
Tak, tu jest M D K, tak, uczy się.
W sumie będziemy odkrywać jakieś nieznane szlaki, które nasi praojcowie, pradziadkowie i prapradziadkowie, ojcowie odkrywali kiedyś jak my.
Dobra, to lecimy dalej.
No. Ale kurwa się skacze. W końcu.
Maciek w na temat chlebka. Dobre czy nie?
Na temat chlebka się wypowiem, że jest zajebisty, chrupiący.
No pani namysło, najlepszy.
No pani namysło. Dla pani namysło polecam dziesięć bochenków naraz. Na śniadanie.
A tu? Nie wiem, czy nas podglądają. Czy idziesz? Idziemy szukać Niemców, ej, idziemy szukać Niemców. Hello, kurwa. Chodź tu. Chodź tu, kurwa, jedna. Spierdolili. Spierdalanie chlebka part dwa. Co tam Maciek sądzisz? Najadłeś się chlebkiem?
No jeszcze nie tak w sumie. Chlebuś jest kurwa taki pusty.
No to wsadź do niego coś, nie? Masz dużo natury. Smacznego, Maciuś. Co to pokaż ludziom, co to jest?
W sumie to jest chyba bazylia.
Z Hiszpanii.
Zobaczymy.
Choć mieszka w Opolu. No. To jest oregano.
Oregano. Pewnie to jest... Czegoś mi tu...
Brakuje. Pieprzu może. Tam biały pieprz rośnie.
O.
Tak, proszę państwa, biały pieprz. Macie szuka przypraw naturalnych.
Szczypta.
Szczyta pieprzu. Ziemi nie będziemy mieli. Niedobra. Co? No, dobrze, Maciuk, smacznego. Cała Polska na ciebie liczy. <laughs> I co, i co sądzisz o chlebku?
Chrupiące.
To już pan przed chwilą mówił. Co jeszcze? Gdzie pan powiedział?
Zajebiste kurwa.
Aczkolwiek czuję takie korzenie polskie. Tą przyprawę.
A przyprawa ogólnie dobra?
O, kurwa, wyśmienita.
<laughs> Nie do smacznego.
Kurwa, na jakieś spaghetti czy chuj wie co.